Pytanie, aby weszło.
Trzy by były, tak.
Słuchaj, przecież, przecież w Śremie jak ten, czasami jest tak, że nie ma karetki, to helikopter z Poznania przylatuje do wypadku.
Za szybko, za szybko to rozegrane. Dwie minuty!
Dzisiaj do pieniądze starczy.
Tak.
Jak ty sobie zimą ogólnie radzisz ze stresem, powiedz mi?
Tak, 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 jest.
Doskonale.
Zobaczymy po pierwszym rzucie.
Dawaj, Jarek.
Proszone?
Przejdź, podeptej.
Ale nie może. Jedno moje? Nie. Dobra, mam wszystkich. A to cztery, pięć.
Tak.
Idealnie.
Panowie się już kończy czas na nagrywanie.
To jest ta, to jest ta odległość, co Karol dobrze strzela.
Nie mamy cztery przewagi, nie możemy tak zasłonić.
Zdziechu po drugiej rundzie mnie zaprosił na piwo i poszedłem tam, ale widzę, że on kurwa już ledwo łazi. Mówię, Zdziechu, nie teraz nie.
Dobra. Bardzo ładna. Średnia z tyłu.
Tam plombara?
To jest taka, wiesz, zaczepna.
Nie kusi. Zobacz, jak doi.
Niby tak blisko.
To
Tak
Kurde, lata
jest.
jest.
poszła.
Dawaj dzisiaj.
Teraz między nimi Zdzisiu. Między nimi wchodzisz delikatnie, porywasz świnkę, stoją wasze dwa.
Ale ta druga.
Przyjechał po szpital.
A pierwszą nie ma lepszą, nie?
Kurwa, za mocno, za mocno rzucone.
Już, Tomek, dwie minutki. Jesteś przed szpitalem? Dobra, to ja już podjeżdżam.
A wiesz, jakiego karuksa widziałem?
Dobra, hej.
Chłopie.
O!
Brawo, Zdzisiu. Brawo.
Ale ty, ale dobrze.
Tak jak mówisz, to mówisz.
Ty nie odpuść, Karol, ty
Ale dobrze wyszło.
Co?
musisz to ten mecz
Wiem.
Jest, jest gitem.
do końca rozegrać.
Strzelasz tam?
Jak, jak chcesz, jak się czujesz?
Czy dobijamy na...
Bo mogę grać na moją, nie?
Dwa na dwa, Jurek.
Bo na, na, na wschodzie jest. Na moją lub na...
Tą, tak?
Raz plomba, nie?
O.
Ale nie ma jej.
Nic z tego, nic z tego, ej, ej, ej.
Oka. O!
No słuchaj no, bo to... No nie no, jedno mam dalej. Koniec czasu!
Oni jedno mają.
No nie wiem, normalną puentę czy...
Jeden na jeden.
Normalno, nie, nie. To może na nią nie.
Druga i jedna.
No, bardzo ładnie na środku i...
Ale chciał mocniej zagrać.
Ale na nią ewentualnie tu.
Kurwa, ale depczesz to kółko mocno, nie?
Marek, mi tu zasłaniasz.
O, o, no.
O.
Wiesz, jedynie z kanta tą, żeby tą.
Ja pierdolę, Karol, ale ty...
Brawo, Karol!
Co ty żeś teraz zrobił, to jest w ogóle nie do...
Mam to. Będą podziwiać.
Ło, karowa!
<laughs> Co za karo, proszę państwa.
Nie gram, dzięki.
Dzięki.
Dobra.
Stefan, zagraj za mnie najwyżej jedną rundę.
To Piotr może.
Nie, ja idę do chaty.
No dobrze, będę się starał.
Nie gram nic.